Cześć! W tym wideo zaprezentuję aplikację Galeria Zdjęć Siatka z wideo. Jest to nowoczesna kafelkowa galeria zdjęć z możliwością dodania filmiku z YouTube do Twojej karty produktu. Możesz skorzystać z samej galerii zdjęć bez modułu wideo. Jeżeli nie chcesz korzystać z modułu wideo, pomiń krok drugi i trzeci. Moduł wideo możesz uruchomić w dowolnym momencie. Teraz przejdźmy do konfiguracji modułu. Dodanie modułu na kartę produktu jest bardzo łatwe. Wystarczy, że przejdziemy do panelu administratora sklepu Shoper. Następnie wejdziemy w wygląd i treści, wygląd i sklepu, obecny szablon graficzny bądź dowolny inny szablon graficzny, do którego chcesz dodać moduł. Następnie klikamy edytuj układ i styl szablonu. Po wejściu do edytora szablonu wybieramy w lewym górnym rogu strona główna i wybieramy kartę produktu. W karcie produktu widzimy naszą dotychczasową galerię zdjęć. Aby dodać nową galerię zdjęć, klikamy przycisk Dodaj. Odnajdujemy siedem siedem Galeria zdjęć siatka z wideo. Łapiemy za Dodaj nowy i przeciągamy pod aktualną galerię produktu. Następnie klikamy Zapisz. Następnie klikamy z powrotem w starą galerię zdjęć, którą chcemy usunąć i wciskamy przycisk Usuń moduł. Oczywiście usunięcie modułu nie usuwa go na zawsze z Twojego szablonu. W każdym momencie możesz wrócić do starej galerii zdjęć, która jest w Twoim szablonie. Następnie klikamy w nasz moduł Galeria zdjęć i przechodzimy do ustawień. Jeżeli nie korzystasz, nie chcesz korzystać z modułu wideo, możesz pozostawić opcje domyślne, takie jakie są. One nie będą miały zastosowania, dopóki nie spełnisz warunków z kroku drugiego i trzeciego. Przejdźmy do konfiguracji tego modułu. Nazwa i atrybut produktu z linkiem U R L do YouTube to jest nazwa atrybutu, którą podajemy w kroku drugim i trzecim przy konfiguracji atrybutów. Dzięki temu atrybutowi możemy przypisać dany link U R L, dany filmik z YouTube'a do konkretnego produktu. Autoodtwarzanie po otwarciu pozwala na autoodtwarzanie wideo od razu po otwarciu pop-upa. Ważne jest, aby zwrócić uwagę, czy wideo ma dźwięk w tle, bo może być to bardzo niekorzystne dla użytkowników w momencie, kiedy mają bardzo mocno podgłośnione głośniki i jest cisza wieczorna. Następnie mamy do wyboru format wideo. Możemy ustawić format poziomy, czyli standardowe szesnaście na dziewięć wideo z YouTube'a lub pionowy, mogą to być filmiki YouTube Shorts. Miniaturka jako tło pozwala ustawić miniaturkę wideo z YouTube'a jako tło dla przycisku. Następnie mamy możliwość ustawienia odstępu pomiędzy zdjęciami. Na przykład teraz pokażę, jak wyglądają większe wartości. Możemy również ustawić zero.
Standardowo ustawiamy dla potrzeby tego filmu osiem. Zaokrąglenie rogów tak samo. Wpisując zero możemy całkowicie zrezygnować z zaokrąglenia rogów. Na potrzeby tego filmu ustawiamy wartość osiem. Następnie klikamy opublikuj i nasza nowa galeria jest już wdrożona. Jeżeli chcemy, aby opis produktu po prawej stronie był pływający, czyli podążał z nami podczas scrollowania, wystarczy, że dodasz klasę dla kolumny z opisem w nazwie sticky opis. Aby to zrobić, klikamy w kolumnę zawierającą opis produktu, zjeżdżamy na dół do opcji klasa C S S i wpisujemy sticky opis. Następnie klikamy zapisz i opublikuj. Zobaczymy podgląd i teraz nasz opis produktu estetycznie przykleja się do górnej krawędzi ekranu. Krok drugi. Dodanie zestawu atrybutów. Aby móc dodać wideo na karcie produktu do naszej galerii, należy uprzednio dodać zestaw atrybutów. Aby to zrobić, klikamy Dodaj zestaw atrybutów. Wpisujemy dowolną nazwę, może to być wideo na karcie produktu. Klikamy aktywność, zapisz. Zaznaczamy kategorie, w których chcemy, aby atrybut był dostępny dla naszych produktów. Następnie klikamy w atrybuty, klikamy dodaj atrybut, nazywamy go YouTube i klikamy aktywność. Pozostałe pola pozostawiamy domyślne. Teraz przechodzimy do kroku trzeciego, czyli dodanie filmu YouTube do konkretnego produktu. W tym celu przechodzimy do zakładki Obsługa sklepu produkty, wybieramy produkt, do którego chcemy dodać filmik. Następnie klikamy atrybuty i w atrybutach pojawia nam się nasz zestaw atrybutów, który wcześniej utworzyliśmy w kroku drugim. Jest to wideo na karcie produktu. Aktywujemy i w polu wklejamy link do filmu z YouTube'a. W tym przypadku na potrzeby tego filmu wklejam pionowy film, czyli YouTube Shorts. Klikamy zapisz. W kolejnym kroku wracamy z powrotem do ustawień galerii zdjęć, aby ustawić moduł wyświetlania wideo z YouTube. Możemy zaznaczyć autoodtwarzanie po otwarciu. Ustalamy format pionowy. W tym momencie dodaliśmy link w formacie YouTube Shorts i tak samo możemy ustawić miniaturkę jako tło. Jeżeli to zaznaczymy, system automatycznie pobierze miniaturkę z YouTube'a jako tło dla kafelka. Klikamy zapisz. Po odświeżeniu karty produktu nasze wideo pojawia się jako ostatni kafelek w galerii produktu. Klikając Play możemy odtworzyć filmik z YouTube'a.
Moduł galerii produktu jest w pełni responsywny. To oznacza, że na wersji mobilnej galeria wraca do swojej standardowej przewijanej galerii, a wideo na karcie produktu pojawia się jako ostatni element w galerii produktu. Tak samo po kliknięciu play możemy obejrzeć filmik z YouTube'a. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.